Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem. A dziś otworzymy sobie czasopismo LEGO Spider-Man o numerze 2/2022, jeszcze w cenie 16,99, ale co jest fajnego, jest w nim Carnage. Tak, jest figurka Carnage'a, zaraz sobie ją złożymy, ale zanim to zrobię, standardowo sprawdźmy, co znajduje się w środku tego czasopisma, więc zapraszam. A więc tak jak Wam wspomniałem, numer 2/2022 i jest nasz paperback, tak? Teraz już LEGO robi paperbacki, chociaż z tego co zauważyłem w niektórych, na przykład Star Warsach, to zrobię Wam leję jeszcze tutaj recenzję, zrezygnowało z tej folii, no natomiast dalej Star Warsy są w foil bagach, więc tutaj jeszcze jest taka różnica, ale zerknijmy sobie dokładnie, co tam w środku ciekawego się znajduje. Jest reklama Avengersów poprzednich, jest Thanos. Tę recenzję już robiłem dla Was, więc sobie możecie gdzieś tutaj zobaczyć, ale jedziemy dalej. Są standardowo zagadki. O, jest ten Carnage, ta nasza zabawka, tak? To jest nasz człowiek, którego sobie za chwilę złożymy. Ale idąc dalej, nic więcej oprócz standardowych komiksów. Kolejna rzecz to nowy numer magazynu LEGO City 11/2022. I ten numer już jest. Są dwie figurki. Jest złodziej, Łotr i policjantka na takim super szybkim rowerze. <laughs> To jest chyba rower, tak. To jest szybki rower, więc ona go goni. No ale to już jest dawno w sprzedaży, więc jeśli jeszcze nie macie, to bardzo fajny numer, no bo zyskujecie po prostu w cenie 16 chyba 99 te dwie figurki. Ale idąc dalej, mamy dalej komiksy, więc tu nie będziemy za bardzo się rozwodzić, ale spójrzcie, jest fajny tutaj plakat. O, taki mamy plakacik. No i dodatkowo jest jeszcze tam z drugiej strony ze Spider-Manem. Dalej są łamigłówki, ale ja jestem ciekaw, co będzie w kolejnym odcinku, w kolejnym numerze. I tu już po kolejnych łamigłówkach widzę, że Miles Morales na ratunek. Patrzcie, z deskorolką, minifigurka LEGO Spider-Man, znowu numer 3, więc nie ma informacji, jest tylko zapowiedź, kiedy będzie, natomiast dalej nie wiemy, kiedy będzie ten numer, więc nic, tylko wyczekiwać, ale figurka również zacna, z tym fajnym kapturem, także będzie pewnie branie na tą figurkę. Co tu my jeszcze mamy? LEGO Minecraft, Steve plus Utopiec, to już wyszło jakiś czas temu, już w sprzedaży. Chociaż wiecie co, ja już mam nowego Minecrafta od tego czasu, więc tu faktycznie ten numer Spidermana już musiał być dosyć wcześnie wydrukowany, no bo tych numerów już ciężej jest je dostać, więc czekać tylko na <laughs> jakieś zwroty. No i z tyłu jest nasz kryształowy król.
Jego też już bardzo ciężko dostać, no ale tak jak wspomniałem, no te figurki, które robią robotę, zawsze szybko znikają. Prenumeratorów pewnie też przybywa, więc dlatego mniej tych rzeczy jest na sklepach. Ale co? Sprawdźmy więc dokładnie, co się znajduje w tym naszym paper bagu. A więc tak, mamy naszego paper baga Spidermana. Ja już sobie pozwoliłem go odpakować tutaj z tyłu i sprawdźmy, co tam fajnego, ile tam tych elementów jest. Spójrzcie, naprawdę ogrom elementów. O, głowa się przyczepiła. Ale ją szybko odlepimy. Sprawdźmy jeszcze, czy to wszystko. Tak, wszystko jest. Ja sobie tu odłożę. No i sama figurka jest bardzo prosta do złożenia. No jednak, jak to zawsze bywa z tego typu figurkami, jest bardzo dużo elementów, więc łatwo również czasem przeoczyć. Spójrzcie, jak on się tak fajnie prezentuje, jego tors. Co on jeszcze tam ma? No ma, musicie pamiętać o tym plecaku, czy tym czymś, do czego ma <laughs> przyczepione te swoje macki. Jeśli chodzi o główkę, no to z przodu jest taki groźny, tak, możecie sobie zobaczyć, a z tyłu ma tylko takie żyłki, nie wiem, obrośnięty jest strasznie, więc wiem tylko, że na pewno te swoje gigantyczne macki musi tutaj gdzieś mieć umieszczone i my sobie je również zaraz umieścimy. Patrzcie, one są tutaj montowane na klipsy, te uchwyty, 2, 3, 4, spójrzcie, tak, o, mamy wszystkie macki umieszczone. Troszkę nam się tu rusza, bo za słabo głowę chyba przymocowałem. No i nie zostaje nam nic innego jak przypięcie właśnie tych macek. Spójrzcie, jak to się elegancko tutaj prezentuje. Także figurka całkiem zacna. No powiem Wam, na półce będzie pewnie zajmować mniej więcej tyle miejsca, co Zane właśnie z tymi swoimi skrzydłami, tak? Spójrzcie, o, tyle muszę oddalić od kamery, żebyście mogli zobaczyć. Pięknie się prezentuje nasza figurka, także myślę, że to jest również numer must have dla fanów Spidermana. Powiem Wam, że przez te gigantyczne właśnie macki to też figurka robi robotę, no bo tych elementów nawet luzem raczej nie dostaniecie w jakichś tam zestawach, więc same te elementy, które ciężej dostać, czasem warto taką figurkę dla tych elementów również mieć.
Okej, myślę, że ta krótka recenzja pozwoli Wam podjąć decyzję, czy warto taką figurkę mieć w swoich zbiorach, czy nie. No pamiętajcie, że musicie się zabezpieczyć tym, że zajmuje ona trochę miejsca na półce, więc obok, czy dawać ją w jakiejś gablocie, czy gdzieś, no będzie raczej ciężko, ale myślę, że dla fanów Spidermana tutaj ta figurka znajdzie pewnie odpowiednie miejsce. Tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapka w górę, jeśli podobał Wam się ten odcinek i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!